Była sobie raz dziewczyna. Prostytutką zostać chciała. Na witrynach seksrandkowych taki właśnie opis miała. Chodź ze mną, chodź ze mną po bezdrożach. Chodź ze mną, chodź ze mną na manowce. Na marginesie rzeczywistości ukrytych jest tyle prawd. Było sobie raz szaleństwo. Nawiedziło myśliciela, obiecując mądrość wielką, tak jemu zaczęło śpiewać. Chodź ze mną, chodź ze mną na manowce. Chodź ze mną, chodź ze mną po bezdrożach. Na marginesie rzeczywistości ukrytych jest tyle prawd. Ktoś zapytał kiedyś wódki, jak roztopić swoje żale. Ona na to bez ogródek powabnie rzuciła czarem. Chodź ze mną, chodź ze mną na manowce, bo nie dla ciebie stworzony ten świat. Chodź ze mną, chodź ze mną po bezdrożach. Na marginesie rzeczywistości ukrytych jest tyle prawd. Porzuć ze mną prozę życia, chodź się błąkać po nicości, bo ja w tej czasoprzestrzeni nigdy więcej nie chcę gościć.